Cześć! Jak minął Ci dzień? Wiem, że czasem trudno na to pytanie odpowiedzieć szczerze, ale ja będę je zadawać, aż poczujesz się naprawdę dobrze. Witajcie serdecznie na kanale Głos Wnętrza. Dziś zabieram Was w niezwykłą podróż w głąb ludzkiego serca i umysłu. Odkryjemy razem te najskrytsze myśli i uczucia, o których rzadko mówimy. Przygotujcie się na chwilę refleksji i być może na zaskakujące odkrycia. Zostańcie z nami do końca, bo w tym, co mam wam do opowiedzenia, kryje się wiele niespodzianek. Dzieci uwielbiają lato za dni, gdy można rzucić książki w kąt i ganiać po polach, czuć wiatr we włosach. Kiedy dorastamy, zakochujemy się w jesieni, za jej melancholię, za falujące w sercu uczucia. Wiosna to czas spotkań, radosnych biesiad, wspólnego spędzania czasu przy świątecznym stole. Nigdy, przenigdy nie umieściłem zimę na liście moich ulubionych pór roku. Zawsze zastanawiałem się, czy ktoś naprawdę lubi zimę. Kto jest w stanie znieść ten przeszywający, przenikający do szpiku kości chłód. Zima kojarzy się ze smutkiem. Dla mnie to pora roku pełna melancholii, niekończących się deszczów i wiatrów, przenikliwego chłodu i ponurości. Zimą dni stają się krótsze, a noce dłuższe. Krajobraz zimowy jest suchy i zadumany, aż trudno to opisać. Ulice są puste, niebo już nie jest błękitne, a słońce powoli gaśnie. Każdy zakątek miasta zmienia się po północnym wietrze, staje się ponury i posępny. Ludzie wyraźnie czują swój oddech i oddech innych. Słyszymy wewnętrzne drżenie. Samotność wkrada się w nasze sny. Mgła spowija drogi. Mówienie o tym w taki poetycki sposób to pewnie tylko wymówka dla mojego lenistwa. Gdy nadchodzi zima, cały mój świat zdaje się kurczyć do rozmiarów łóżka. Chciałbym po prostu, jak mały kotek, zwinąć się w ciepłej kołdrze i przespać całą zimę. A potem znów będę narzekać, co ja właściwie zrobiłem, skoro czas tak podstępnie przewracał kolejne kartki kalendarza. Gdy pogoda staje się surowa i zimna, zwierzęta zapadają w sen zimowy. Każdy gatunek, od owadów i gadów po ptaki i ssaki, szuka swojego gniazda, pustej dziupli, wysokiego krzaka czy ciemnej, głębokiej jaskini. Potem zwijają się w kłębek i przesypiają całą mrozną zimę. Hibernacja to strategia przetrwania, która pozwala zwierzętom uniknąć zimna i zaoszczędzić energię, gdy mrozy nadciągają.
Och, jak wspaniale! Tak właśnie myślałem, gdy oglądałem kreskówki i programy przyrodnicze, widząc małe niedźwiedzie śpiące spokojnie w swoich legowiskach. Myślałem, że ten zimowy sen to coś więcej niż zwykły odpoczynek. To cud biologii, cud natury i prawdziwy wyczyn niedźwiedzia. Sam pragnąłem takiego cudu. Gdyby tylko na zimę cały świat zasypiał, by obudzić się na wiosnę. Wtedy pewnie wszystkie smutki zmniejszyłyby się o połowę. Niestety, ludzie nie mogą naśladować niedźwiedzi i przesypiać całej zimy. W stanie braku aktywności fizycznej, bez jedzenia, higieny i wydalania, człowiek narażony jest na niewydolność serca, zakrzepicę, uszkodzenia narządów, zatrucie krwi i utratę pamięci. Mimo świadomości, że hibernacja przyniosłaby wiele szkód ludzkiemu ciału, dla wielu ludzi to wciąż pragnienie, bo zima jest dla nich zbyt surowa. Dni izolacji nie ograniczają się tylko do trzech ostatnich miesięcy roku. Dawno już zapomnieli, czym jest ciepło, skąd mają czerpać zapasy energii. Teraz ani spać, ani czuwać nie potrafią. Zima kojarzy się ze starością. Zrywające się od północnego wschodu wiatry niosą ze sobą drobne krople deszczu w ołowianej przestrzeni, sprawiając, że gałęzie drzew i źdźbła trawy chwieją się, a chłód przenika do kości. Widzę wyraźniej ślady czasu wyryte na twarzach i we włosach mojej babci, taty i mamy. Czuję ścisk w sercu, słysząc kaszel mamy za każdym razem, gdy robi się zimno. Współczuję tacie, który wzdycha nad wczorajszą nocną wichurą. Boli mnie za te zgrzytające stawy, za ciągle bolące plecy babci. Niekiedy budzę się w nocy i widzę, że w pokoju babci wciąż pali się światło. Jej oczy są zamknięte, ale dłonie zaciśnięte w pięści delikatnie uderzają w krzyż. Zapach rozgrzewającej maści unosi się w powietrzu, szczypie mnie w nos, a ja nie wiem, czy to przez ten zapach, czy przez jakiś smutek, który przynosi ze sobą zima. Dziecko wchodzi na łóżko i małymi rączkami głaszcze plecy babci, życząc sobie, by jakaś magia sprawiła, że ten ból zniknie. Jego oczy i usta drżą, nie wiadomo dlaczego. Nie może zaakceptować widoku dziadków i rodziców, swoich ukochanych osób, starzejących się. Dojrzewanie dziecka jest równoznaczne z powolnym starzeniem się rodziców. To wtedy, gdy dostrzega, że plecy taty zaczynają się garbić, gdy widzi na czole mamy gęste zmarszczki. Na starość rodzice często stają się na nowo jak dzieci. Z czasem role dzieci i rodziców zdają się odwracać. Dzieci stają się dorosłymi, a rodzice ostrożnymi dziećmi. Boją się samotności, boją się, że zostaną zapomniani przez dzieci, boją się, że ich powolność będzie przeszkadzać dzieciom.
Na stacji postojowej, czekając na autobus, zauważyłem pewnego ojca z córką. Zapewne wybierali się w podróż, by odwiedzić rodzinne strony. Ojciec nie odstępował córki na krok, jakby bał się, że oddali się od niego. Za każdym razem, gdy płaciła telefonem, patrzył na to z podziwem. Kiedy słuchał, jak córka planuje ich trasę, kiwał głową na zgodę, jakby obawiał się, że jedno dodatkowe słowo mogłoby wpędzić ją w kłopoty. Widząc, że jej telefon się rozładowuje, wyjął ładowarkę i podłączył go. Ale córka po chwili zorientowała się, że podłączył telefon do ładowarki, lecz nie ładowarkę do gniazdka. Wtedy ojciec speszył się i zaczął obwiniać za swoją nieporadność. Nawet idąc do toalety, zapytał cicho: Córciu, czy moglibyśmy się zatrzymać, żebym mógł pójść do toalety? Z wysokiego, poważnego mężczyzny w średnim wieku stał się teraz starszym, powolnym człowiekiem. Czas jest naprawdę bezlitosny. Im bardziej kogoś kochamy, tym trudniej nam zaakceptować jego starzenie się i słabość, ponieważ nie pasuje to już do naszego wyobrażenia o nim. Czyż akceptacja starzejących się rodziców nie jest po prostu nauką, jak ich kochać? Kiedy rodzice się starzeją, ich największym zmartwieniem nie jest zapomnienie przez społeczeństwo, ale samotność, poczucie, że dzieci i wnuki ich nie potrzebują. Czasem są naprawdę niezdarni i nie wiedzą, jak okazywać miłość, ale nigdy nie przestają kochać swoich dzieci. Stoją w miejscu, patrzą z daleka i pragną móc w czymś pomóc swoim dzieciom, pragną otrzymać jeszcze trochę miłości od tych, których kiedyś nosili pod sercem. Dzieci przez całe życie czekają na przeprosiny od rodziców, ale kiedy te przeprosiny w końcu padną, nasze oczy same napełniają się łzami. Wtedy zrozumiałem to powiedzenie. Jako dzieci czasem powinniśmy wybaczać błędy dorosłych. Zima kojarzy się z biedą. Wiele dzieci marzy o śniegu, o pięknych, białych zimach jak z bajki. Ale czy naprawdę jest tak zawsze? Prawda jest taka, że w wielu regionach mróz i śnieg mogą siać spustoszenie w uprawach i wśród zwierząt hodowlanych. Kiedy nadchodzi zima, surowa pogoda jest zmartwieniem dla rolników. Martwią się o swoje zwierzęta gospodarskie, o utrzymanie całej rodziny. Gdy było zbyt zimno, krowy, świnie i drób masowo padały z zimna. Myślę wtedy o mamie, o tacie, o wszystkich ciężko pracujących rolnikach w naszej ojczyźnie. Ludzie widzą zimę jako romantyczną, a śnieg jako piękny niczym w filmie, gdy mają wszystko w nadmiarze. Ale w oczach tych, którzy cierpią niedostatek, nie ma nic poza otaczającą biedą.
Gdy nadchodzi zima, wyraźnie widać biedę na postrzępionych nogawkach spodni taty, na wypłowiałej bluzce mamy. Potem znowu widzę cień mamy siedzącej przy piecu, starannie cerującej podarte ubrania, nitka po nitce, tkając w nie miłość. Mama z trudem wieszała grube kołdry na podwórku, by wyschły. Mama rozpalała w kuchni ogień, a płomienie te były niczym płomienie miłości i poświęcenia. Rozglądając się dookoła, widziałem, że w domu nie ma nic poza miłością. Biedni ludzie mogli sobie składać jedynie biedne obietnice. Jak sprzedam krowy po dobrej cenie, kupię ci nowe ubranie. Kiedy uzbieram więcej, odłożę na rower do szkoły. Kiedy dorosnę, zarobię pieniądze, żeby wam pomóc, żebyście mieli lżej. Te wszystkie kiedyś brzmiały mgliście, niczym mgła unosząca się przed domem, rozciągająca się w nieskończoną biel, bezkształtną i nieuchwytną. W labiryncie życia, tam na zewnątrz, ludzie idą do przodu, ale czasem ich serce wędruje gdzieś po rozległych przestrzeniach melancholijnej tęsknoty duszy, zimowej zadumy. Chociaż zimna pogoda może oziębiać i smucić tych, których los nie oszczędza, pochłoniętych walką o przetrwanie, to być może właśnie zimowy chłód nadaje większy sens naszym krokom w życiu. Abyśmy mogli głębiej zrozumieć sens szczęścia, czerpiąc z niestabilności i cierpienia życia. To dziecko, o którym mowa, dostało już nowe ubranie. Mama kupiła mu też rower do szkoły, a teraz ono samo wypełnia swoją biedną obietnicę. Kto potrafi dotrzymać obietnicy, niezależnie od tego, czy jest ona bogata czy biedna, zasługuje na szacunek. Zima nadeszła wraz z melancholią i tęsknotą. Zastanawiam się, czy ty też tak masz? Kiedy robi się chłodniej, zmysł węchu staje się niezwykle wrażliwy. Słyszę w wietrze dawne zapachy, czuję woń pieczonych kasztanów, świeżo parzonej kawy, a serce wypełnia się wspomnieniami. Nagle pojawia się smutek, rozpalony w dniach, które kurczowo trzymały się wyłącznie miłości. Opowieść o zimie to opowieść o spleconych palcach, o mocnych uściskach. Nawet delikatny dotyk dłoni w zamglony dzień potrafi sprawić, że inne serce zaczyna bić szybciej, drżeć z ekscytacji. Ciepło dłoni to niema, ale potężna siła. Wierzysz, że gdy nasze palce delikatnie się spotykają, to tak, jakby dawały sobie pocałunki? Ciepło szepcze i przesyła się w tych niewinnych pocałunkach. Pocałunek na dłoni, pełen czułości i szacunku. Okazuje się, że kiedyś kochaliśmy tak mocno. Zapomnieliśmy o szarej, ponurej ulicy. Wystarczyło, że się zobaczyliśmy, a uśmiech pojawiał się automatycznie. Zima sprawia, że każde objęcie staje się gorące, a każda samotność przerażająca.
Ktoś kiedyś mi powiedział, że jeśli mamy się rozstać, nie róbmy tego zimą, bo zima jest zbyt zimna na pożegnania. Prawda jest taka, że jeśli dochodzi do rozstania i złamanego serca, każda pora roku staje się pustkowiem. Jak chłód przestrzeni może zwyciężyć chłód ludzkiego serca? Coś, co potrafi sprawić, że ta lodowata pora staje się ciepła i tętniąca życiem, z łatwością może też sprawić, że wiosna, pełna kwiatów, w jednej chwili zamieni się w ruinę. Dlaczego ludzie, którzy się kochają, nie mogą być razem? To także powód, dla którego miłość przetrwa zimę, ale umiera po wiosennej nocy. Kiedy widzę te niedokończone romanse, gdy dwoje ludzi przechodzi przez tyle wzlotów i upadków, pokonuje wszelkie trudności, ale w końcu nie jest razem. Kiedy widzę, że wciąż się kochają, a jednak się rozstają, zastanawiam się bardzo mocno. Kiedyś podejrzewałem, podejrzewałam, że za tym rozstaniem musi kryć się coś ukrytego, zdrajca, ktoś, kto zmienił zdanie, jakaś obca osoba, która się wtrąciła. Jednak później zdałem, zdałam sobie sprawę, że nie wystarczy kochać, by być razem na zawsze. Nie możemy żywić się blaskiem gwiazd. On powiedział, proszę, nie płacz. Czytając te wersy, czuję wzruszenie i dławienie w gardle. Oczekujemy płomiennej miłości i wierzymy, że kochać to dawać z siebie wszystko. Ale życie i jego codzienne troski obleją nas zimnym prysznicem, byśmy oprzytomnieli. Mimo to, mój drogi, wciąż chcę ci powiedzieć, niezależnie od tego, co przyniesie jutro, mam nadzieję, że zawsze będziesz wiedział, jak bardzo się kochaliśmy, że opowiedziałam tysiącom gwiazd o tobie, o nas, o miłości, którą zawsze ceniłam. Zima zamyka roczny cykl ziemi i nieba, ale nie jest to koniec życia każdego człowieka. Ludzie często odrzucają wszelkie idee śmierci, ponieważ jest ona równoznaczna z nicością. Ale życie samo w sobie jest uformowane z całości, od poczęcia do śmierci. Każdy krok ma swoje własne bogactwo. Koniec życia wciąż jest życiem. Rośliny są zwykle ulotne, naturalnie zielenią się z całej siły, kwitną wspaniale, a potem usychają. Okrutne, palące słońce czy ulewne deszcze, które niszczą ziemię, wciąż cierpliwie wczepiają się w nią, aby przetrwać i istnieć. To właśnie wtedy zdajemy sobie sprawę, że cztery pory roku w życiu mają swoje prawa. Trzeba doświadczyć palącego upału lata, by docenić delikatność jesieni. Trzeba doświadczyć surowości zimy, by zobaczyć, jak wspaniała jest wiosna. U ludzi zima często budzi pewien niepokój i melancholię, prawdopodobnie dlatego, że ludzkie serce nosi w sobie więcej niż rośliny. Kiedy ukochana osoba jest blisko, serce jest pełne ciepłego słońca. Kiedy ukochana osoba odchodzi, pozostawia po sobie burzowe niebo.
Ale wiesz, nie tracimy ich. Przeczytałem, usłyszałem takie zdanie. You don't lose them, you return them. Nie tracimy ich, po prostu pozwalamy im wrócić do siebie, a oni także zwracają ci twoje życie. Są ludzie, którzy nigdy nie stają się częścią naszego codziennego życia, a jednak to oni prowadzili nas przez wzloty i upadki życia. Są dni bez słońca, gdy chmury cicho płyną, a wiatr jest łagodny. Siedząc z ciepłą herbatą, wpadając do ulubionej kawiarni z przyjacielem, pozwalamy sobie na zanurzenie się w kojącej muzyce. Patrząc na ludzi, którzy przewijają się tam i z powrotem, serce staje się lekkie. Zima, po namyśle, okazała się ciekawsza niż sądziłem, sądziłam. Cztery pory roku tak po prostu zbliżają się, a potem oddalają. Każda pora roku jest taka sama, przychodzi i odchodzi, tak jak ludzkie życie, zmienia się na przestrzeni czasu, pobudzając ludzi. Kiedy nadchodzi zima, jeszcze bardziej doceniamy krajobrazy, które kiedyś były świeże i lśniące, a teraz leżą nieruchomo w zimnie. Ale co z tego? To jest cykl, przemienność i ciągły ruch życia. Takie jest ludzkie przeznaczenie, prawda? Kto z nas nie przechodzi przez swoją zimę? Wiesz co, w języku angielskim jest takie piękne wyrażenie Appreciate the warmth of the sun in winter. Oznacza ono zimowe słońce, to przyjemne uczucie ciepła pod promieniami słońca w środku zimy. To uczucie, gdy słońce zalewa pokój, iskrzy się między palcami. To uczucie odrodzenia po długich, ponurych, deszczowych dniach. To uczucie ogrzania i naładowania energią miłości. Wszystko minie, a jutro słońce znów zaleje nas swoim blaskiem. Przepraszam za ten miniony sen. Przepraszam za ten ból, który był tak obcy, a teraz oddalił się. Przepraszam za radość, która wciąż plącze się z uśmiechem, choć czasem gorzkim, w moim sercu. Przepraszam za te zimowe noce, kiedy moje rozgrzane ciało spoczywało w bezpiecznych dłoniach. Przepraszam, że zapomniałam, że mieliśmy razem uczyć się zapominać o kimś. Miłość, która przetrwała zimę, upadła martwa po wiosennej nocy. Ktoś zabrał spokój w dalekie, bezbrzeżne krainy. Ktoś zasiał w nas wzajemne zaufanie i obraz, którego nie da się porzucić. Ktoś odszedł bardzo daleko, tak daleko, że już nie wróci. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku Głosu Wnętrza. Mam nadzieję, że te refleksje poruszyły wasze serca. Jeśli tak, proszę zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i podzielcie się tym filmem z innymi. Chętnie poznam wasze przemyślenia i uczucia w sekcji komentarzy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.